Chiny przez lata traktowały Wenezuelę jak dojną krowę. Pod rządami Nicolasa Maduro Pekin wpompował w Wenezuelę dziesiątki miliardów dolarów pożyczek, a w zamian masowo importował tanią ropę. Zachodnie źródła podkreślają, że uczyniło to Chiny kluczowym graczem gospodarczym i politycznym w regionie. I właśnie to zaczęło niepokoić USA, bo Ameryka Łacińska to tradycyjnie podwórko Stanów Zjednoczonych. Waszyngton widzi w tym próbę budowania chińskich wpływów kosztem Zachodu. Ale uwaga, gdy sytuacja się zaostrza, Chiny mówią, potępiają i wydają oświadczenia. Jak zauważa Die Welt, brak pomocy militarnej, brak konkretów, za to dużo słów. Pekin daleko, ale USA tuż obok.